Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy serniczek Oreo. Bardzo smaczny i łatwy w przygotowaniu. Zapraszam na krótkie filmiki do wspólnego pieczenia tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Na początek tortownicę o średnicy 23 cm wyłożyłam papierem do pieczenia, tylko samo dno. Teraz zmiksujemy ciasteczka. Z ciasteczek Oreo wyjmujemy masę, tyle ile nam się uda, ponieważ ciasteczka się łamią, ja wyciągłam tą masę, może nie całą. Dolewamy teraz rozpuszczone masło. Wszystko miksujemy na jednolitą masę. Kilka sekund i masa ładnie utarta. Ciasteczkami wykładamy dno tortownicy. Ciasteczka są sypkie, tego masła nie ma tutaj dużo, aby sernik nie był zbyt tłusty. One i tak pod naciskiem sera zmiękną i będą ładnie przyklejone do sera. Do miski wbiłam 3 duże jajka całe, do tego cukier waniliowy, 3/4 szklanki cukru i miksujemy. Jajek nie ubijamy zbyt długo, aby ich nie napowietrzyć. Tutaj dodajemy pół opakowania mascarpone, pół szklanki mleka, miksujemy. Do tego przekładamy cały ser, miksujemy. Do masy dodajemy również krem pozostały z ciasteczek. Miksujemy. Teraz mąka ziemniaczana i pszenna. Miksujemy. Masa serowa jest już gotowa. Teraz łamiemy ciasteczka na pół lub ćwiartki, jak nam się uda, i wrzucamy do masy. Mieszamy masę. Do tortownicy wylewamy ser. Sernik pieczemy 1 godzinę, termoobieg, temperatura 165 stopni. Gdyby zaczął rosnąć albo się przypiekać, temperaturę należy nawet zmniejszyć do 150 stopni. Chodzi o to, aby nie wyrósł, nie pęknął. Był ładny i zgrabny i prościutki u góry. Serniczek ładnie się piecze, jeszcze 15 minut pozostało i wyłączę piekarnik. Serniczek upieczony, teraz studzimy go przy uchylonych drzwiczkach 1 godzinę. Serniczek po godzinie studzenia. Teraz odkroję brzegi. Troszeczkę wyrósł, minimalnie, ale opadł i jest bardzo równiutki. Jeszcze zostawimy go, żeby był całkowicie zimny. Sernik całkowicie ostygnął. Teraz przełożę go na talerz i zrobię śmietankę.
Bardzo zimną śmietanę ubijamy na najwyższych obrotach. Śmietana ubita, wsypujemy jeden śmietanek i jeszcze chwilkę poubijamy. Na sernik wykładamy część śmietany, a resztę zostawimy jeszcze do dekoracji. Odrobinę śmietany wkładamy do szprycy i robimy kwiatuszki. I tutaj wkładamy po pół ciasteczka Oreo. Gotowe. Serniczek Oreo jest gotowy. Wysokość sernika bez śmietany to 3,5 cm. Jeszcze pokroimy serniczek. A proszę, tak wygląda sernik Oreo. Jeszcze spróbujemy serniczka. Bardzo ładnie się kroi. O, zobaczcie. Cudo. Nie jest słodki, smaczny, zwarty i puszysty, mimo wszystko, że nie ubijałam piany. Pyszny naprawdę. Rewelacja. Mimo wszystko sernik przygotowuje się bardzo łatwo, a wydawałoby się, że jest trudny w przygotowaniu. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.